Mamy tutaj najnowszy zapach Marc-Antoine Barrois. Muszę powiedzieć, że lepiej odbieram sześćset osiemdziesiąt trzy Extract, czyli jakby ekstraktową wersję pierwszego zapachu, niż zabawę tematem Ganymede. W sensie to nie jest dla mnie klimat Ganymede, tylko na zasadzie silniejszej wersji, może jeszcze silniejszej niż dawne Ganymede klasyczne. Nie. Dla mnie przede wszystkim yy, zawsze sześćset osiemdziesiąt trzy było bardziej na skórę męską, Ganymede generalnie uniseksowe, ale bardziej na skórę damską. Już bardziej te dawne Bois Imperial Essential Parfum uważałam na skórę męską, chociaż ono też zostało zmienione podobnie jak Ganymede, <clears throat> podobnie jak sześćset osiemdziesiąt trzy. Zmiany są na gorsze, natomiast y, Ganymede Extract dużo wcześniej zapowiadane niż na przykład nowość Encelade w końcu się pojawił. Natomiast y, parametry bardzo dobre, sam zapach jest bardzo dobry, natomiast to nie jest dla mnie silniejsza wersja Ganymede, taka zabawa tematem Ganymede. Nie ma ten zapach dla mnie tej mineralności, tej przestrzenności, tego co pokochałam w Ganymede. On jest dla mnie taki bardziej cieplejszy, jest trochę słodko-słony, ym, ma w sobie taką ciężkość, bardziej na skórę męską, tą słoność, yy, to jak rozmawiałam z Amadeuszem, on mi na nią zwrócił uwagę i faktycznie ja bardzo szybko ten zapach skreśliłam, nawet nie koncentrując się na tej słoności. Ta słoność jest zauważalna. Yy, natomiast yy, jakby chłód Ganymede mi pasuje. Ten zapach jest dla mnie taki cieplejszy, bardziej bym celowała w grupę sześćset osiemdziesiąt trzy. Ym, On jest taką cięższą wersją, jest bardzo silnym, parametrowym zapachem, charakternym, ale bardziej bym go widziała na skórze męskiej. On jest takim trochę słodko, trochę słonym. Ym, ma w sobie jakąś taką nutę faktycznie, jak Amadeusz mi to yy, wspominał, yy, na nim kocankową. Natomiast jakby to czuć, że to są zapachy Marc-Antoine Barrois. Yy, to czuć, że to jest ta grupa zapachów, yy, ale tak jak mówię, ja bym bardziej obstawiała, że to jest taka zabawa tematem sześćset osiemdziesiąt trzy i bardziej bym go widziała na skórze męskiej. I ta słoność jest to dosyć rzadki motyw, natomiast ona mi nie jest potrzebna w, w tego typu klimacie. Jednak ta mineralność dawnego Ganymede chyba jest nie do pobicia i nawet jeżeli będą jakieś zabawy tematem, chyba już nie wyjdzie. Może trzeba by było się pokusić i jednak wrócić do dawnego Ganymede. Ludzie widząc, że Ganymede stracił, uważali, że powróci w tym zapachu. Natomiast dla mnie to nie jest ta mineralność, ta taka szara, planetarna kolorystyka klasycznego Ganymede. Tak jak mówię, on jest taki słodko, słony, przyciężkawy, taki bym powiedziała Dosyć orientalny, w takim sensie takim szafranowym. To jest mocno zaznaczone. W tym wszystkim jest taka ciepła aura kocanki, takie właśnie skontrastowanie tą solą. To nie jest taki kocankowy zapach, bo Amadeuszowi się z czymś kojarzył, natomiast z pewnym amuażem. Natomiast to jest taka aura kocanki, takiej dosyć roztartej kocanki, ale to nie jest taki zapach oparty o kocankę, jak na przykład, nie wiem, Annick Goutal kocankowe, czy Parfum d'Empire, Fougère Bengale, zawsze w dawnej wersji takie dosyć kocankowe, słodko-ziołowe. Natomiast jest jakiś taki aspekt, ta szafranowość też mocno gra, jest takie trochę skontrastowanie, tylko moje pierwsze wrażenia to nie ma tej przestrzenności, tej mineralności, tego dystansu, yy, tych wszystkich skałkowości, nieskałkowości, różnych takich mineralności właśnie z pierwszego Ganymede. Przede wszystkim nie ma takiej szarej kolorystyki, tego dystansu, takiego trochę chłodu mineralnego. Jest zdecydowanie ciepły charakter, jest ciężki charakter, jest to zapach bardzo mocarny, parametrowy, wszystko tak, ale yy, to jest taki zapach, który przez taką zabawę, trochę taki szafranowy zapach Marc Antoine Barrois, yy, ciężki, taki, yy, że ta ciężkość jakby dla mnie zatraca przestrzenność tego klimatu Ganymede i odstawia ten zapach od takiego, yy, takich, że tak powiem, yy, klimatów zapachowych. I w takim moim pierwszym zetknięciu takiego trochę, powiedzmy, szafranowego, yy, bardziej sześćset osiemdziesiąt trzy i bardziej takiego trochę, jakby on jest taki toporny, taki przyciężkawy, taki trochę jakby pozbawiony tej przestrzenności, ta przyciężkawość, taka mocarność yy, dla mnie jakby gasi to, co mnie najbardziej urzekało w tym klimacie. Natomiast to jest po prostu taki ciężki, mocarny, konkretny, taki trochę toporny yy, zapach, ale właśnie dla mnie bardziej na skórę męską. A Bois Imperial zmienili, bo on kiedyś był bardzo podobny do Ganymede, tylko taki trochę bardziej na skórę męską, taki trochę ostrzejszy. Teraz jak sprawdzałam, takie trochę klimaty wetiwerowe, trochę drzewne, trochę cytrusowe, jakoś tak troszeczkę poszło gdzieś obok już tematu, już coś jest na rzecz, już coś kombinowane było. Mówię o Essential Parfum.